Hej, hej, witam was na moim kanale. Dzisiaj dalsze części przygód mojej łotrzycy. Będziemy, będziemy zwiedzać następne elementy mapy. Yy, oczywiście nadal szukamy naszego handlarza. W ogóle potrzeba nam jakiegoś... No to mnie zaskoczyło. Dobra, to znaczy, że na mapie mamy miejsca, w których możemy zbierać coś. Harvesting to jest zbieractwo. Zbieramy, widzę, jakieś przedmioty. Z tego, co czytałem o becie i w ogóle o Diablo, to tam będzie dało się coś craftować, czyli yy, wytwarzać ekwipunki, może jakieś potki nowe, które dadzą nam jakieś bonusy w trakcie walki. To by było fajne. Naprawdę. Gdyby to dało się zrobić już w becie. Zobaczymy, czy to twórcy przewidzieli na betę. Jak widzicie, się trzeba naklikać, pozbierać, polatać. Spoko. Ale to jeśli jest takie zbieractwo, to znaczy, że... A.
Should clear up when the storm has passed.
Okej. No to może przejdziemy którędy indziej jakoś. Widzicie, się człowiek na lata trochę nazbiera, ale to będzie prawdopodobnie w przyszłości wymuszało jakby, wiecie, zwiedzanie mapy, nie?
Should clear up when the storm has passed.
I właśnie takie farmienie składników.
My bags are full.
No nie. Serio. O, patrzcie, mamy hełm. Kask. Znaczy się fajny taki. Dobra, to bierzemy. To niebieskie zostawiamy, bo to drogie jest trzydzieści osiem. E, drogi sprzęcior, nie? Tu trzynaście to out. jeden. O, come on. trzynaście out. cztery out. Tanie sprzęty wywalam, bo już nie mam miejsca na przykład w bagu. To jest dla mnie kłopot dość spory, bo mam poczucie straconego golda. Takiego, wiecie, chomikuję nie bez przyczyny, nie? To żeby mnie było na coś stać, na przykład w mieście czy gdzieś. O, typu. Okej. Tu jest quest, tak? Wiecie, że, że lubię tutaj ciach, ciach, ciach coś robić. A, tam. No nie, kolejne drzwi. To jest zgroza tej serii.
To jest naprawdę duży minus. Znaczy ja no nie mam nic przeciwko drzwiom, no ale wiecie, mamy otwarty świat mieć, nie?
Road's blocked. Should clear up when the storm has passed.
A oni tylko drzwi i drzwi. Jak nie przez jedne, to przez drugie przechodzimy, otwieramy, za nimi są kolejne drzwi. Że niby co to ma być? Ciekawsze ma być, czy co? Takie... O, jest skrzynka z narzędziami. Biorę narzędzia. Za dużo powiedziane. Sztylet. Taki... O, to by było ciekawe, jakby się dało przez okienko zajrzeć. No ale niestety nie, nie da się. A mogli, mogliby zrobić jakąś interakcję, nie? Z okienkiem. I na zasadzie łotrzyca tam ukenmachen. I już wiemy, ilu jest w środku ich na przykład. Już wiemy, gdzie stoją, gdzie strzelać. To by było takie bardzo, wiecie, myśl zasady tych takich gier R P G, to ja go tnę.
Is anyone here?
No, nie. Bo nie ma. Okej. Running awful.
Are you hiding back here?
Nie podoba się ten zapach. O, Healer Tools, dobra. To jest jakiś chata healera zielarza. Fajnie, znaleźliśmy.
Short hair.
O, notatkę.
Young.
O, czyżbyśmy się uczyli jakichś rzeczy do rzemiosła? Przemyśl, tych przemyślnych, wymyślnych mikstur? By było coś. O, nie. Może was to wybije z czuwania się, ale zaraz mi się kojarzy ta bajka z tym. Ktoś spał w moim łóżeczku. Ktoś jadł z mojej miseczki.
If you're going to trespass into my home, rifle through my things, then at least have the decency to join me for supper. I'm bloody hungry.
Dobra, głodny głodnym, ale pachniało okropnie, tak?
That's quite the story.
I wish it wasn't true, but it is. Why did I have that vision?
Liczę na to, że u niego będzie się dało sprzedać przedmioty.
Thank those friendly villagers.
W końcu.
They gave you the blood of Lilith.
The blood of a demon.
Not just any demon. The daughter of hatred. The mother of sanctuary. She was banished ages ago. But this world is her creation. It was prophesied she would come back.
What does she want?
That's the question. Sanctuary has always been trapped amid the eternal conflict. A war between angels and demons. But Lilith serves neither side. She has her own plans for us.
And me? Am I corrupted?
Not sure yet. But you two share a connection. What will you do about it?
Use it. Find out what she's after.
Good. Then we're in this together. Rest while you can. Then we'll start in Kyovashad. If we can't stop Lilith, we'll all be damned.
Okej. Co? Możemy sprzedać u niego coś? Nie bardzo. Nie. A zostawić mu coś? Też nie bardzo. O nie, i on teraz będzie za nami. No nie, za nami latał, jak ja tego nie lubię. Kurde. No nic, mamy pełny sprzęcik. Plecak. Znowu. Tu mamy jakiś punkt, nie. Jejku.
This close to the city.
On nam będzie robił za tanka chyba troszkę. No nawet dobrze. To jest... W dole był jakiś taki tam las. Nie ma już. Ej.
I can't carry any more.
Dobra, jakieś pierdoły tu. Tak ciepłem. Daję. A nam naprawdę brakuje obszarówki, nie? Z tym problem duży. Nic na razie zrywamy. Postrzelam ich tak. Radzimy. Tu. O, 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 ale tam nie byliśmy z tam. Który może być skrzynka jakaś. Nie, jakieś moby, no ja. Będziecie czarować. Jest skrzynka z narzędziami. Pobierzemy.
I can't carry any more.
Hmm.
Spodnie za cztery golda, za rękawiczki za dwadzieścia sześć golda. Dobra. Też te. Mamy coś jeszcze taniego. Się zaczynam obawiać, że... O, za dziewięć. Bo obawiam się, że zaatakować golda później troszkę. Gdzie dojdziemy do miasta, będziemy sprzedać, sprzedamy wszystko, się okaże, że o, fajnie, masz pięćdziesiąt golda. Tego, nie? Generalnie, że dostaniemy tutaj, wiecie, około, nie wiem, dziesięć tysięcy, a wartość plecaka mimo tych białych itemów to będzie jakieś, nie wiem, tysiąc, nie? Jedna dziesiąta, więc słabo to będzie wyglądać. Że a po coś to chomikowali niby, nie? No ale o, jakiś w ogóle inny łuk, widzicie, takie inny wygląd. Ja, ja wiem, że gorszy, ale inaczej wygląda w ogóle. Fajnie to zrobili. Każda broń wygląda inaczej. Każda, nawet ta simple, nie? No bo wiecie o co. Tutaj mamy taki moment, kiedy w Diablo trzy na przykład, to jasne, te bronie też tam wyglądały w zależności od levelu, yy, nawet te białe inaczej, ale no to nie było aż takie super, że cała postać się przebierała, nie? No wiecie, o co chodzi. To jest takie, jest ładniej to zrobione. Chociaż gra nie wygląda za, bym powiedział, nowocześniej? Nie wiem. Nazwać. No, troszkę lepsza grafika niż w Diablo trzy, ale takie, powiedziałbym, minimum jak na dwa tysiące dwudziesty trzeci premierę, nie? Poza tym no nie mogli nowych wymyślić, całkiem nowych, ale niektóre właśnie te demony Fallen i tak dalej to takie bardzo podobne do dwójki są. W trójce one były, w dwójce one były, te demony. Nowych żadnych potworków nie musieli wymyślać za, za specjalnie. Tutaj się posiłkowali tymi modelami, albo właściwie wyobrażeniami o tym, jak one powinny wyglądać od, od dwóch gier wstecz. To jest takie, cóż, wiecie, inwencji, nie? I tak dalej. Na łatwiznę idziemy, nie? Dobra, tu z daleka tego szamana, heja. Dobra. Kończył żywot, zanim dokończył czarować. Dobra. Wszystkich.
Never thought I'd live to see your worth.
On tu?
Okej, co to statuetka?
The Angel Inarius. I'm sure you've heard the Cathedral of Light babbling about their holy father.
Aniołek.
Well, he's real. An angel walks among us. And when he learns that Lilith is here, blood will flow. They are ancient enemies.
Mhm.
They'll drag the whole damn world into their feud unless we can stop it. That's Linear.
No dobra.
Kyovashad lies just ahead.
Terakt. O, golda. To ja zawsze przyjmę. Gold, pamiętajcie, pieniążki. Nie ufamy tym, którzy mówią pieniążki. Nie, no, żartuję.
I'm carrying too much.
Pieniążki przy każdej, każdej ilości przyjmiemy. Jesteśmy greedy. Jako postać yy, R P G rabujemy domy i w ogóle, wiecie, pieniążki, pieniążki, pieniążki. To jest podstawa tutaj. Jak najbardziej w każdej cenie, w każdej znaczy się wartości, ilości. No cóż. Tu już się odnoszę wrażenie, jakbyśmy się wracali, ale chyba gdzieś idziemy w dobrym kierunku, bo demony są.
My bags are full.
Więc tak myślę, że to jest chyba dobry kierunek. Tam daleko nie sięga nasz łuk, zauważyliście? O, to jest dobra, ciekawa sytuacja. Gdzie z daleka jednak ten łuk ma jakiś zasięg. Mm. No i cóż, ja was pożegnam dzisiaj w tym odcinku. Mamy znowu pełny plecak niestety. Zapraszam do oglądania innych filmów i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z przygód Łotrzycy. I do zobaczenia wam. Cześć!